Hej, tutaj Aga. E, witam Was na kanale A B C Kosmetyczne. W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o już pewnie wszystkim znanym i kultowym Revlon COLORSTAY podkładzie. Wygląda on tak i jest w dwóch wersjach. E, przeźroczysta jest dla cery suchej i normalnej, a czarna jest dla cery tłustej i mieszanej. No, to teraz może takie ogólne rzeczy. Jeśli chodzi o samo opakowanie, jak widzicie, jest, on, jest ono wykonane ze szkła. Dla niektórych może być to plus, dla niektórych minus. Jeśli chodzi o plusy, to na, na pewno e, warto tutaj wspomnieć o tym, że no, jest eko, <laughs> mimo że zakrętka jest plastikowa, no ale pomińmy to, zawsze mniej tego plastiku. E, Jest też na pewno wygodny i można go bez problemu schować gdzieś tam w torebeczkę, czy no nie wiem, w czym trzymacie swoje kosmetyki. Co może być minusem, to to, że no, jeżeli chodzi o mnie, to zawsze mam problem z wykorzystaniem całego produktu, ponieważ nie da się go wycisnąć, ale też nie jest to jakiś tam większy problem, bo zawsze się wspomagam pędzelkiem czy jakimś innym przyrządem. <laughs> No, co dalej? Dozownik. Też bardzo fajna opcja, ponieważ ułatwia to aplikację. Tak samo można sobie kontrolować ilość dozowania, więc no, same plusy można powiedzieć. Dobra, przechodząc do już takich innych zalet, <laughs> to to, że krycie mi jak najbardziej odpowiada. Jest, powiedziałabym, średnie, ale dla mnie jest wystarczające, ponieważ można też je budować, dokładając kolejne warstwy. Mi osobiście najbardziej sprawdziła się, e, sprawdziło się nakładanie podkładu gąbeczką i wklepywanie go, e, ale jak najbardziej tutaj też inna, inaczej e, też będzie wyglądał ładnie i naturalnie, także każdy po prostu e, może wybrać e, sposób aplikacji pod siebie. E, Co tutaj jeszcze wspomnieć warto, to to, że trze- na, trzeba uważać na kolory. Nie przejmować się też tym bardzo, ponieważ gama, gama kolorystyczna jest naprawdę mega duża, więc każdy wybierze coś pod siebie, ale e, należy uważać na to, że mm, podkład do cery normalnej i suchej różni się mimo tego samego numerka od tego do cery tłustej. Tutaj Wam zaprezentuję.
Nie jest to też jakaś duża różnica, ale jednak, no nie, no w tym przypadku dobra jest. <laughs> Ten tutaj, gęstszy, jest właśnie przeznaczony dla cery normalnej i suchej. Ten rzadszy jest przeznaczony do, cuchy, do, cuch, do skóry e, mieszanej. No więc możecie zobaczyć, że tak naprawdę no, wygląda to jak zupełnie inny kolor. Jeszcze sobie rozsmaruję. Konsystencja właśnie, jak możecie zobaczyć, też no, różni się od siebie. No także na to trzeba zwrócić szczególną uwagę yy, przy doborze koloru. Nie sugerować się numerkiem, tylko sprawdzić po prostu najlepiej na szyi. <laughs> No. Mm. Co jeszcze tutaj warto wspomnieć, to to, że mm, ceny są jak najbardziej przystępne. Jeżeli ktoś na przykład zajmuje się makijażem, to jak najbardziej może go sobie spakować do swojej torby podróżnej, z którą jeździ do klientów. Nawet jeśli ktoś się nie zajmuje makijażem, to też polecam. Ja go osobiście e, używam na co dzień, więc naprawdę no, jest dla mnie godny polecenia. E, utrzymuje się przez cały dzień, nic się nie ciastkuje, nic się nie zbiera. No może troszkę tutaj w zmarszczkach, ale z tym zawsze mam problem, więc jakby to nie jest wina podkładu. E, co jeszcze tutaj mówiłam, to to, że aha, e, cena właśnie jest bardzo przystępna i najbardziej e, polecam kupować te produkty e, na stronie. Możecie je znaleźć w naszej drogerii a b c kosmetyczne kropka p l. Linki oczywiście macie podane niżej. E, Także no, to by chyba było wszystko takie najważniejsze, co tutaj można powiedzieć. Także bardzo polecam. Jeszcze raz mówię o linkach na dole. Subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!